Bajka o mądrym Arturku i jego piszczałkowym problemie. Dawno, dawno temu w małym miasteczku otoczonym łąkami i lasami mieszkał sobie czteroletni Artur. Był bardzo mądrym chłopcem, który uwielbiał układać klocki, bawić się z dziećmi i wymyślać niezwykłe przygody dla swoich zabawek. Wszyscy mówili, że Artur ma głowę pełną pomysłów i serce pełne radości. Ale Artur miał też pewien problem, który czasem sprawiał, że dzień stawał się trudniejszy dla całej rodziny. Kiedy Arturkowi coś nie pasowało, na przykład gdy siostra Luiza wzięła jego ulubionego misia, albo gdy klocki nie chciały się układać tak, jak chciał, zamiast powiedzieć, co się dzieje, zaczynał piszczeć. Piszczał tak głośno, że rodzice i rodzeństwo musieli zatkać uszy. Arturku, co się dzieje? Pytała mama z troską. Powiedz nam, o co chodzi, to coś poradzimy. Ale Artur tylko piszczał jeszcze głośniej i głośniej. Tata i mama próbowali wszystkiego. Raz mama dała mu kartkę i kredki, żeby narysował, co go denerwuje, ale Artur nawet na to nie spojrzał. Tata próbował zamienić piski w śmieszny koncert, ale Artur wcale się nie śmiał. Rodzice czuli się bezradni. Pewnego dnia postanowili poprosić o pomoc babcię Marysię, która znała wiele mądrych historii. Babcia zaprosiła Arturka na herbatkę i opowiedziała mu bajkę o chmurce przemądralce. Była to chmurka, która również miała problem z wyrażaniem swoich uczuć. Kiedy coś jej nie pasowało, zamiast mówić, co ją martwi, rzucała grzmotami i błyskawicami. Ale wtedy nikt jej nie rozumiał, a wszyscy się bali, powiedziała babcia. Pewnego dnia wiatr wietrzyk poradził jej, żeby spróbowała po prostu powiedzieć, co czuje. Zamiast błyskawic powiedz, że jesteś smutna. Zamiast grzmotów powiedz, że coś cię złości. Poradził jej wiatr. I wiesz co? Chmurka spróbowała i okazało się, że to działa. Artur słuchał z zaciekawieniem. A co się stało z tą chmurką? Zapytał. Stała się ulubioną chmurką na niebie, bo wszyscy ją rozumieli, odpowiedziała babcia. Następnego dnia Artur postanowił spróbować być jak chmurka przemądralka. Kiedy bawił się z Luizą i znowu coś mu się nie spodobało, wziął głęboki oddech i powiedział: Luiza, nie zabieraj mojego misia, bo to mnie złości. Luiza od razu oddała misia, a mama spojrzała na Artura z dumą. Widzisz? Powiedzenie, co cię martwi, działa lepiej niż piski.
Pochwaliła go. Od tego dnia Artur coraz częściej próbował mówić o swoich uczuciach, zamiast piszczeć. Czasem zdarzały mu się wpadki, ale za każdym razem rodzice przypominali mu o chmurce przemądralce. I tak, dzień po dniu, Artur uczył się, jak mówić o swoich emocjach. Aż pewnego dnia piski zniknęły zupełnie, a rodzina Arturka mogła cieszyć się zabawą i śmiechem bez zatkanych uszu. I wszyscy żyli długo i szczęśliwie.